Marnowali i przejadali pieniądze państwowych firm. Raport rządzącej ekipy o dokonaniach jej poprzedników. 26 osób zginęło w katastrofie egipskiego Boeinga pod Tunisem. Informacje Joanna Wrześniewska, witam Państwa. Zamiast dbać o zyski firm, szefowie przemysłowych gigantów takich jak PKN Orlen i KGHM sponsorowali związki zawodowe i wydawali dziesiątki milionów złotych na niejasne cele, doprowadzając do kolosalnych strat. Tak Ministerstwo Skarbu w specjalnym raporcie ocenia działalność 20 spółek Skarbu Państwa zarządów ekipy Jerzego Buzka.
Według autorów raportu największe nieprawidłowości dotyczą PZU Życie i KGHM Polska Miedź. W tej ostatniej firmie kierowca prezesa i sekretarka zarabiali po 40 tysięcy złotych miesięcznie. Pieniądze wyprowadzano też do innych firm.
Klientyzm polityczny, o którym państwo się też rozpisywali, a na koniec zwyczajne, ordynarne złodziejstwo, które też przy okazji miało miejsce.
Szefowie Poczty Polskiej nie rozwijali firmy, podnosili ceny, a do tego w niejasny sposób rosły koszty jej działalności.
To, co najgorsze, to zapewne całkowite nieprzygotowanie przedsiębiorstwa do integracji Polski z Unią Europejską.
Rząd Leszka Millera zarzuca nieprawidłowości ekipy Jerzego Buzka, przede wszystkim zatrudnianie w państwowych firmach ludzi z układu politycznego. To samo robili jednak ci, którzy dziś oceniają, odpowiada opozycja. Dowodem ma być ten dokument. Umowa o pracę Leszka Millera, syna premiera zatrudnionego przez koalicję SLD-PSL tuż przed wyborami w 1997 roku. Ale obecni szefowie firmy uważają, że wszystko było zgodne z prawem. Syn obecnego premiera zarabiał 5 tysięcy złotych miesięcznie przez pół roku. Zdaniem wicepremiera w rządzie AWS-u Longina Komołowskiego raport powstał na polityczne zamówienie i ma odwrócić uwagę od złej sytuacji gospodarczej w kraju.